Dzień dobry, dzień dobry. Ja od rana przy laptopie, trochę musiałam popracować, ale najważniejsze rzeczy załatwione. Lecę teraz do banku, później do sklepu z listą, bo zapominam. 5 rzeczy na krzyż mam tutaj, bo lodówka pełna, ale muszę ciasto zrobić i właśnie do tego ciasta muszę składniki kupić. No i starość nie radość. Lepiej na kartce niż 2 razy jeździć. Jakiś czas temu opowiadałam Wam, że zapisałam Janka w pierwszej kolejności do szkoły językowej przez internet. Jest to szkoła angielskiego All Right. I właśnie mówię, że w pierwszej kolejności Janka, bo Liwia tak go obserwowała, zaglądała, kiedy on miał swoje zajęcia i mówi, mama, ja też chcę, więc Liwia też już jest po takich pierwszych zajęciach i na pewno będziemy to kontynuować. Dla nas to jest mega wygoda, że dziecko może się uczyć bez wychodzenia z domu. Zajęcia dla takich młodszych dzieci trwają 25 minut, ale to jest szkoła dla dzieci w różnym wieku, do 18 roku życia. Tam już zajęcia trwają dłużej, 55 minut, jeżeli się nie mylę. No ja nie ukrywam, że dla mnie jako dla rodzica, ale przede wszystkim też dla mamy, która robi jako taksówka swoich dzieci, to jest mega wygoda, że ten angielski jest w domu, bo no nie tracimy czasu. W ubiegłym roku Janek miał angielski w domu, ale pani do nas przyjeżdżała i to też było super. Jednak w tym roku pani otworzyła swoją szkółkę tutaj w pobliskim miasteczku. Próbowaliśmy dojeżdżać, ale jednak nawet nie sam dojazd, ale to problem z parkowaniem, to, że musieliśmy wyjeżdżać dużo wcześniej, bo no ciężko akurat było w tym rejonie zaparkować. No to tego czasu traciliśmy jeszcze więcej i w sumie to spowodowało, że zdecydowaliśmy się na szkołę języka angielskiego przez internet. A jeżeli się zastanawiacie, czy to jest dla Waszych dzieci, jak one sobie poradzą, czy będą chętnie uczestniczyć w takich zajęciach, no to polecam Wam zapisanie się na pierwsze darmowe zajęcia. Właśnie to nic nie kosztuje oprócz odrobiny czasu i zaangażowania. No i będziecie wiedzieć, jak to wygląda i czy dalej chcecie kontynuować. Na stronie All Right są bardzo fajne rabaty do minus 45%, a dodatkowo z kodem, który Wam tutaj zapiszę gdzieś, macie 10% zniżki, więc czekam, czy próbowaliście, jakie wrażenia po zajęciach, dajcie znać. No i miłego angielskiego Wam życzę.
Unia, no co ta pancia znowu zamówiła? Co ona znowu zamówiła? Otwieramy? Ty lubi. Słuchajcie, zamówiłam sobie taki obraz, znaczy obraz tego powstania, jak ja to pomaluję. Malowanie po numerach i myślałam, że jest prostsze, aż ubrałam okulary i ledwo co widzę. <laughs> Więc może ja powinnam od razu to komuś sprezentować. Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale ja po prostu uwielbiam wazony, więc dwa nowe do kolekcji. Piękne. Ten też jest bardzo ładny, no ale coś innego. O, jaka piękna, piękna ta dziewczynka.
Złote kwiatki rwać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciał.
Dzieciaki wróciły, więc kuchnia zaraz zaczyna wydawać posiłki. Zaczynamy od zupki z makaronu. Nasza gwiazda ma jutro występ i dylematy. Która suknia? Może nie dylematy. Mama mówi, wybierz inną, ale Liwia ma swój typ, tak?
Myślę, że kwiatkowa na razie kwiatkowa na chwilę odpada.
Którą wybierasz?
Kwiatkowa na chwilę odpada.
Kokardkowa?
Nie wiem, na chwilę.
Okaże się jutro pewnie.
Nie, teraz.